Druida, z którym nie wiem, co się stało. Wiele postaci z Gothica 3 do Gothica 3 Zmierzch Bogów nie powróciło, więc kurde, można powiedzieć trudno. Szkoda, że nie ma tego ziomusia, ale mówi się trudno, tak. Dobra. Pamiętam tutaj tą taktykę taką ogarniałem, żeby... Nie, czekajcie. Papa kolego? A kurde, nie da się zabić tak szybko. Hardy jest. Dobra. Pamiętam, że to tak robiłem tutaj. Czy to... Nie, to nie zadziała. Ale i tak, może być robimy damage'a, tak? Dobra. Ekwipunek, stejki. Jeszcze zostało dwóch ciężko opancerzonych bandytów, których powinniśmy jakoś zabić. Jakoś. Dobra. Okej. No i mamy pełno, raczej już pełnię życia, tak. Dobra, ekwipuneczek znów, tak. Trochę nam zeszło życia, ale mniej niż połowa. Ale tak już można powiedzieć, sobie wezmę te stejki, tak. Fuck, nie mogę wyczuć tego momentu, kiedy ich można powiedzieć uderzyć, więc to jest słabe trochę. Raczej te moje ataki są nie w porę, są słabe na razie. Dobra. Dobra. Papa kolego, pięknie, weźmy ich tutaj ten cały sprzęt, który jest może trochę dosyć warty. Jak co, bardzo, bardzo sorki ludziska za stukoty, tak, ale moi ukochani sąsiedzi po prostu nie dadzą mi spokoju, kiedy nagrywam, tak. Dobra, drewniana tarcza, różne takie rzeczy, zbierzmy z nich to. Okej. I jeszcze ten słaby bandzior, no chyba wszyscy. Tak, wszyscy. Zobaczmy jeszcze, coś tutaj jest w tym domku tego druida. Nie, nie ma nic oprócz stołu alchemicznego. I tak nie mam formuł, to więc raczej nic, można powiedzieć, nie urobimy na tym stole alchemicznym. Idźmy więc na górę. Tak, pamiętam, że to była jaskinia z kościotrupami, a tam teraz jest cieniostwór. I spróbujemy zabić tego cieniostwora. Tak, spróbujemy. No jak zabijemy tego cieniostwora, to wtedy ruszamy już, może być, na górę tam, żeby właśnie pójść do troli i otworzyć ciężką skrzynię, tak. Dobra. Tutaj pamiętam, tak, jak grałem już w edycję rozszerzoną, tak, bo kupiłem sobie ją w grudzień, tak, coś w tym stylu, tak, poprzedniego roku, 2012, kupiłem sobie ją. No i właśnie tutaj była ruda. O, i Dragrot, fajnie. Tak, szkoda, że tu jest żyła rudy, a my nie mamy, można powiedzieć, tych zdolności właśnie, można powiedzieć, pozyskiwania złóż lepszych, tak.
No i też nie mam kilofu, to szkoda. Choć mamy dwie bryłki rudy, choć nie wiem, po co one, można powiedzieć, służą, bo przecież nie ma przepisu na miecz w Gothicu z bryłek rudy. Nie wiem, może nie odkryłem tego miejsca, ale prawdopodobnie ta bryła tak służy po nic. Ruda raczej to służy po nic, tak? Dobra, tu jest ta jaskinia, gdzie jest ten zakichany cieniostwór, tak? Dobra, chyba już tam w ogóle nic dalej nie ma, zobaczmy. Tutaj pamiętam kufer był i takie inne, ale tu już nie, tu już w ogóle nie ma zwierzątek, więc pójdźmy do tej jaskini i przeczyśćmy ją z tego cieniostwora i może jak są inne zwierzątka, to z innych. Nie zdziwiłbym się, gdyby były nasze ukochane szkielety, które, można powiedzieć, uzyskały moc parowania, tak, z quest packa, bo tu właśnie tutaj też widać trochę, że orkowie i szkieleci parują, tak. To jest właśnie ten nasz ukochany quest pack. Dobra. Chrząszczyk, cieniostwór, który nie śpi. No dobra, zajmijmy się tym cieniostworem. Miejmy nadzieję, że jakoś pójdzie, a nie zginiemy, tak? W Gothicu właśnie 3 Zmierzch Bogów dodali taki fajny, edycja rozszerzona dodali taki fajny efekt, że jest taka mgła w niektórych grobowcach i innych takich. Dobra, bieg, bezi speed. Weźmy go podpalmy, tak? Niech się, kurde, chłopak podpali. Raczej zwierzaczek, tak? Fuck. O kurde, udziabał mnie i połowa życia. No prawie połowa życia. Coś w stylu 3/4 życia mi zdjął. Co mówię, 1/4 życia, tak? Dobra. Łuk znów bierzmy i zajmijmy się tutaj tym miłym cieniostworem. Dobra. Niech się pojara. Dobra. Papa kolego, pięknie. Dobra, zbierzmy skórę i wejdźmy do tej jaskini, która jest dosyć ponura, a ja nienawidzę ponurych jaskini, ale wejdę, bo w końcu w niej coś może być. Dobra, zapiszmy przed wejściem do tej jaskini, jakby się okazało, że jest tam więcej stworków, tak? No i z tego motywu też, że zabiliśmy cieniostwora, a to jest 300 punktów expa, no i dosyć niezły wyczyn, tak. No i też skóra, która też może być trochę warta. Okej. Weźmy tutaj łuk, tak dla asekuracji. Czy tam jest cieniostwór jakiś dalej? Nie, nie ma cieniostwora tam żadnego. Okej, idźmy dalej, więc... O, jest gargulec, którego nie lubię strasznie. Fuck, no to walczmy.
Najważniejsze jest, żeby gargulca przyprzeć do ściany, wtedy już nie ma w ogóle szans na walkę z nami. Tak. Na razie muszę go właśnie do tej ściany, tak, przyprzeć i wtedy byłoby lepiej. Ale widzę, dostaje bęcki. Nie powalczył za długo. Dobra, pochodnia, żeby się zrobiło jaśniej. Mam tutaj, może powiedzieć, nie wiem, co to jest, jakaś mgła, coś w tym stylu. Na pewno to jest związane z truposzami. Mamy tu, dobra, dzikie węże, bo nie mogę wziąć pierścienia, tak. Pierścień, który, można powiedzieć, coś nad nim świeci, tak. I zobaczmy, co to był za ten pierścień. To jest chyba ten sam nawet pierścień, co był w Gothicu 3. Ale dobra, zobaczmy, co to jest. Amulet życia my mamy. Ja bym wziął przed ostrzami uderzeniami ochronę. Nie wiem. Pierścień do zdolności łowieckich 5. Tam. Dobra, idźmy dalej. Idźmy już właśnie tam na tą górę, tak, żeby zająć się trollami i tymi innymi. Dobra. No to więc, no, robi się chyba jest noc, mi się tak wydaje. Zapiszmy się, przekonajmy, tak. Jaka to w ogóle godzina w Gothicu? Tak, jest noc i powalczymy w nocy z trollami, tak, o ciężką skrzynię. Dobra. No i raczej tutaj skończę ten odcinek i to będzie tyle na niedzielę, tak. No i w poniedziałek zajmiemy się expieniem terenów Geldern, w którym będzie mało zwierząt, ale będzie dosyć ciężkich skrzyń, bo będzie jedna koło tej rzeki, gdzie jest Silden, ale tu już biorę za teren Geldern, będzie w rezydencji Smoka. W zasadzie tam będzie kilka zwierząt, jaskinia z bandytami i nic więcej, tak. Dobra, idźmy tutaj na górę, zajmijmy się trollami, tak. O kurde, musimy uważać, bo jak tutaj przychodzimy koło tego, tak, koło tego zamczyska i w tym zamczysku jak to jest smok, tak, to więc dlatego tak uważam, jak przychodzę koło tego zamczyska, bo na razie na smoka jesteśmy za słabi. Dobra, ziele pancerza, zdejmijmy już pochodnie, tak. Okej, nie jest jeszcze aż tak ciemno, to więc możemy iść bez pochodni. Tak, tutaj są różne ziółka, ale jak widać też jest, kurde, smok, do którego nie chcę podchodzić, bo nas usucharzy i to będzie tylko głupi zgon naszego bohatera. Dobra, tu są zębacze, więc zajmijmy się nimi, tak. Okej, kolego, kilka buł dla ciebie. O kurde, dużo ich tutaj. Aż za dużo. Więc cofnijmy się troszeczkę, tak. Jeden zabity, tak, ale jeszcze musimy ubić troszeczkę. O fuck, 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 fuck. W samą porę, ja pierdzielę. Ło, będzie ciekawie ludziska z tymi zębaczami. Za duża grupka, a niestety na za dużą grupkę się porwałem i mogę zginąć przez to, jak co to bardzo, bardzo sorki. I też sorki za lagi, ale już mój komputer po prostu umiera, tak. Widzę, system się powoli sypie, są lagi różne takie.
Fuck, się ode mnie. Kurde, w dupę mnie gryzą walone zwierzątka. Dobra. Ziółka weźmy, tak, i jedną tutaj miksturkę i mam całe życie. No prawie całe. Okej. Nie gryźcie mnie w dupsko wredne, kurde. Dobra. Okej. Zabite, tak. Kurde, co to kurde mi w kuchni takie dziwne odgłosy wydaje, jakby się ruszało, tak. Nie lubię takich odgłosów też, jeżeli słyszeliście. Okej. Zapiszmy. Dobra, zapisane. I więc idźmy dalej, pozbyć się trolli i no uzyskać, można powiedzieć, rzeczy z ciężkiej skrzyni. Tu pamiętam tak, jestem przerośnięty dinozaur, którego nie lubię, bo jest przerośnięty, a jestem za słaby na niego. Tak, dobra. Szczawik, pięknie. Szczawik, ziele. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Okej. No to idźmy i zobaczmy. Tak, są zębacze. Miejmy nadzieję, że ich jest mniej niż kurde tam przed chwilą. Kurde, najgorsze trafić w zębacza, to jest najgorsze. Sztuka trafić w to zwierzę naprawdę jest. Sztuką to jest właśnie trafienie w te zwierzę. Tak, już kilka strzałów i nie mogę trafić. Dobra, w dupie. Ścierwojady są. Ja tam na ścierwojadach właśnie sobie pozbijam expa. Czekajcie. Pięknie, papa kolego. Co wy tak uciekacie przede mną? Wiem, że umrzecie, ale kurde, nie uciekajcie. Dobra. Oj, buguje się, buguje. Tak, dobra. Weźmy tutaj te rzeczy z tych chickenów wrednych. Okej. Wszystko wzięte z tych chickenów. Teraz troll. Tak. Pięknie. O kurde, dwa są. To jest słaba sytuacja. No chodź, kolego, chodź, chodź, chodź. Dobra, czyli jednego zabijemy, zostanie drugi i nie zdziwię się, jak będzie czarny troll. Nie zdziwię się po prostu. Ważne też byłoby, jakbyśmy się cofali, żeby nas nic nie zaszło od tyłu, tak? Fuck. Za blisko poszedłem jego i dostałem. No chodź, kolego.
Papa. Fuck, nie zdążę. Albo ty, albo ja. I ja wygrałem. Dobra. Bierzmy stejki, tak. Troll zabity, hip hip hura. Dobra. Stejki, dawaj Bezi. Okej, tutaj pieczeń, tak. Przepięknie wszystko. Dobra. Dobra, bierzmy skórę z trolla i idźmy zapolować na kolejnego. Ale wiecie co? Zasejwuję, bo w końcu zabiliśmy trolla. Tak. Dobra. Ho, ho, ho. Idźmy. Dobra, zasejwowało się szybko. Ładnie. Bierzemy łuk. No i wypatrzmy tego trolla tutaj. Miejmy nadzieję, że nie będzie ich więcej. Tak. Tylko że ten tutaj jest i więcej ich nie ma. Byłoby tak fajnie. Ale nie wiem, czy będzie czarny, czy nie. Fajnie by było, jakby nie było. Tak. Bo w końcu czarny troll to nie byle co. Jest jeszcze twardszy od normalnego trolla. I byśmy sobie z nim tak łatwo nie dali rady, bo zadaje więcej obrażeń, jest twardszy. A my jesteśmy jeszcze słabi dosyć. Nie możemy sobie radzić aż tak z trollami, jak na późniejszym etapie gry. Tak. Pójdzie, no rzecz jasna, im dalej, tym lepiej sobie radzimy z innymi zwierzątkami. Tak. Dobra. Już musimy powalczyć z nimi mieczem, raczej naszą kataną. Dobra. Kolego. Fuck, papa. Dobra. To już było blisko, naprawdę. Tak, teraz było blisko naszego zgonu, ale nie umarliśmy. A troll nam się zsuwa. Ważne, żeby się nie zsunął na dół, bo w końcu chcemy skórę jego. No dobra, bierzmy miksturę uzdrawiającą, żeby nam się regenerowała wytrzymałość. Tak, jest ciemno w ogóle. Tak, zupełnie ciemno jest. No i ludziska, to już będzie powoli koniec 9. odcinka, tak. Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów, edycja rozszerzona, propos właśnie expienia. No i w następnej części będziemy się widzieć w Silden, tak, bo w tamtej części, raczej z tamtego miejsca zaczniemy expienie terenów Geldern, tak. Od drugiej strony rzeki właśnie będziemy expić, tak. Dobra. Otwieramy, mamy przepis na miecz runiczny na takim początkowym etapie gry, tak, ale w Gothicu 3 Zmierzch Bogów jest o wiele mniej skrzyń. No dobra, to już ludziska będzie wszystko właśnie propos tych skrzyń, ekspienia na terenach Silden. W następnej części pójdziemy z Silden i będziemy ekspić tutaj właśnie oto te tereny, tak, a później w 11 na przełęczy będziemy ekspić, no i w 12 zobaczymy, jak to będzie. Prawdopodobnie będziemy już pracować u Torusa. I też ludziska, bardzo sorki za moje przejęzyczenia w tym odcinku i prosiłbym o wyrozumiałość a propos tego. Jak co, dzięki za oglądanie, nara.